W poniedziałek. Spływ w poniedziałek um, sztolnią, tak?
Mhm.
Tak, jesteśmy zachwycone.
Czy jeszcze y, jakąś trasę, czy chcecie Panie tylko tą jedną? Bo mamy bilet łączony też y, i wtedy jest możliwość zwiedzenia spływu na sztolni i podziemnego spaceru górniczego na kopalni Guido.
Um, to wszystko w pakiecie, tak.
Dobra. To już momencik, sobie tylko zobaczę najpierw terminy, jak one tu wyglądają.
I jaka cena?
sto złotych bilet normalny, dziewięćdziesiąt ulgowy. Za te dwie trasy już.
No to wspaniale.
Tylko jak tu to o, będzie wyglądać w poniedziałek? Tylko dwie osoby, tak?
Tak.
Ok.
Um, a jakbym miała trzecią dorosłą, to mogę e- ewentualnie dokupić w poniedziałek? Jakby było miejsce?
Jak będą miejsca.
Dobra, ja jeszcze będę potwierdzać w takim razie.
No. Mniej więcej która godzina?
Um, myślę, że koło południa?
Bo te dwie trasy łącznie wyjdą pięć godzin zwiedzania. Więc yy, to też trzeba mieć na uwadze i to są dwa różne punkty, adresy, więc trzeba się jeszcze między nimi później przetransportować, tak, we własnym zakresie.
Dobra. Przemieścić. Dobra, to w takim razie jest dwóch dorosłych i jedno dziecko. Czy jeżeli by się okazało, że yy, nie ma zwrotów, ok, to wezmę kogoś na pewno ze sobą jakby coś.
Nie ma zwrotu. Nie ma zwrotu, więc musi być Pani zdecydowana.
To jestem zdecydowana, dobra, to jak nie ta osoba, o której myślę, to inna osoba.
Dobra.
Dobra, dziękuję.
I to tak, mogę zaproponować albo dziewiątą pięćdziesiąt, albo jedenastą pięćdziesiąt, albo dwunastą pięćdziesiąt.
Mhm. Tak? Amber?
Dwunasta pięćdziesiąt.
dwunasta pięćdziesiąt. I pięć godzin.
Czyli wtedy piętnasta trzydzieści jest koniec. Zobaczę, jak kopalnia Guido wygląda.
A nie, nie, mówimy o poniedziałku, prawda?
Tak.
To w... To dobrze, to dobrze.
Chce Pani to tak?
Nie, myślałam o niedzieli. <laughs> Dobrze, nie, nie, nie. W poniedziałek też jest dobrze. Weźmiemy, weźmiemy kogoś ze sobą, tak.
Mom, what day am I going back to U K?
Wtorek.
Thursday. I mean Tuesday.
Tak.
Okay.
I wtedy na szesnastą trzydzieści możemy zrobić kopalnię Guido.
Wspaniale, dobrze.
I kopalnia Guido mamy dwie godzinki.
Dobrze.
Dobra, to tak sobie już wpiszemy.
No to wspaniale, to wszystko jest w pakiecie.
Nazwisko poproszę do rezerwacji.
Iskra.
Mhm. To dwie osoby czy trzy?
Trzy. Dwóch dorosłych i jedno dziecko.
Dobra. E, numer kontaktowy.
Um, już pani podaję.